No cześć.
Już, no cześć, nagrywamy kolejny odcinek z tej gry Human Fall Flat.
Znalazły nam się nowe poziomy.
No, ja znalazłem.
<laughs> Tak jest.
Fajnie.
Emdave znalazł poziomy nowe.
Więc to jeszcze nie jest koniec serii, nie?
Jeszcze nie, jakieś dodatkowe sny chyba, czy coś takiego. No nic, zobaczymy. W każdym razie witamy po malutkiej przerwie.
Aha. No. A super. Na samym początku już spadłem.
Spadłeś, a ja ledwo wszedłem do gry i już psuję.
Jestem geniuszem po prostu.
Próbuję zepsuć, drzwi się otwierają. O, proszę bardzo.
O, fajnie. Ja już idę.
O, co ty tam <laughs> robisz? Skąd ty tu? A, tędy wszedłeś.
No.
Ja próbowałem i nie umiałem.
Dobra, musimy tą deskę.
Śmigaj.
Tą deskę będzie bardzo potrzebna.
Aha, myślałem, że już będziesz próbował tu skoczyć, ale chyba nie. Deska myśli, że będzie potrzebna?
No chyba nie.
To bierzemy od razu.
Aha.
Nie, nie, nie. Nie, dobra.
Jest potrzebna.
Zobaczymy. Jeżeli się zespełnowała, to znaczy, że była potrzebna.
Cześć.
Panie potrzeba. Cześć. <laughs> Cześć. No cześć. Ale mi się ręka zawinęła, patrz.
Co?
Złapałem się pleców.
Fajnie.
Jaki bajer. Ciekawe, czy lewą ręką też tak umiem.
Wow. Zabagowało. Coś dziwnego się stało, bo akurat no,
Co? Przez dziurę próbujesz przejść? Czekaj, bo kurczę, my już zaczęliśmy grać, a nic nie gramy, tylko robimy głupoty. Tu jest jakaś przepaść.
nie robimy głupot. Przechodzimy tą grę.
Tę deseczkę można wziąć? Nie można wziąć. Nic nie widzę! Nie, nie widzę! Skaczesz deską po głowie.
Fajnie.
Myślisz, że tu? A tam dalej co było? Tam jest jakaś wioska, tam są jakieś domki.
No pewnie to później, w późniejszych etapach.
No dobra, to ja spróbuję.
No stój!
<laughs> Co to było? Deska ci spadła?
No spadłam.
Oj, oj.
Ale zresp się.
A może i nie. Jest nowa? Nie no, tam jest zdecydowanie za daleko, żeby się dostać. Ale może coś tu trzeba?
Jakby ci to... O, jest, dobra.
Nie umiem spojrzeć wysoko, co się O.
Już wiesz co? Bałem się, że jej nie ma, ale ona po jakimś czasie dopiero się zrespiła. Wiesz?
Mhm.
Już się bałem, że musimy od początku to przechodzić.
Przez okno? Za oknem? Za oknem nic nie ma. Dobra, pomogę ci, bo widzę, że się męczysz.
<laughs>
Jak budowlańcy z karton gipsami. Na klatce schodowej, nie?
Jesteśmy za grubi.
Ciągnij! Ciągnij, no, wkładaj, to tam idziesz.
Dobra, idziemy.
Chyba nie wejdziesz razem z tą deską. <laughs> Dobra, idę z drugiej strony, ci pomogę. Przeciągnę cię. Pod kilem cię przeciągnę. <laughs> Chodź deska, chodź deska. Nie umiem cię wciągnąć razem z tą deską, sorry. Mam deskę.
Dobra.
Chodź.
I teraz musimy to tam dać.
Myślisz, że tak? Na pewno?
No, no.
Ale no kurczę, to jest trochę dziwne, ponieważ... Nie wiem dlaczego. Jest dziwny po prostu.
I...
<laughs> Bo nie ma żadnej skrzynki, żeby można było sobie ją tu...
Ale pewnie...
Czekaj, bo kurczę, znowu to jest... Weszło mi to tam, jak nie trzeba. Tak jak nie miało wejść. No, posuń się.
<laughs>
<laughs> Na razie zaczęliśmy super. Lecimy z tym tematem, jakbyśmy, kurczę, po prostu byli pro speed gamerzy. Nie, co ty robisz?
Co?
Co? Puść, puść to. Puść to. Puść. Puść.
Ciągaj mnie.
Puść, mówię. No nie wciągnę cię, widzisz? O, teraz... A, nie było cię już tam. Zróbmy to jak należy. Chociaż raz. Chociaż raz w tej grze zróbmy to jak należy.
<laughs>
I za daleko to jest, dobra. To w takim razie ja ci to trzymam.
Dzięki. Zapatrzyłem się na twój ekran.
Okej. To może... Ale czy ty to doskoczysz w ogóle? To jest chyba za daleko. Czy myśmy w ogóle obrali dobrą drogę?
Zaczekaj, zobaczę.
Spróbuj. Jest. To teraz ja. No nie. Nawet nie było blisko. A miałeś zapis? Nie ma.
Nie.
Pojawiłem się tu, przy chatce. To ja zbieram drzewo, drewno. Nie, to nie ta gra.
Chyba ten... Chyba... Nie w tym...
Nie w tę stronę.
Albo... Zapisz.
Jest i zapis. Fantastycznie. Także ja przejdę tę grę. Tak jak zawsze przechodzę. A tu było coś, tu coś na dole było. <gasps> Ja chcę tam zobaczyć, co tam było na dole. A nic tam chyba nie było. No podnieś się.
<laughs>
Nie, tam tylko jakieś filary są, żeby tę chatkę przytrzymać.
No dobra.
No dobrze, no to idziemy dalej. Zwiedzamy ten świat.
Coraz skomplikowane to się robi.
Coraz bardziej?
Ale jak tam było napisy, to chyba to były te początkowe, a nie tamte, nie?
Jakie napisy?
Dobrze, że nie wiesz.
Nie wiem.
To znaczy możesz wiedzieć, ale...
Nie, znowu nie doskoczyłem. A ty znowu idziesz i nie pomagasz, nie pomagasz.
Na sznur?
Nie pomagasz mi. Jest, dzięki stary. Super jesteś, dzięki. Nie, spadłem z nie. Ej, to jest lód.
Co?
Ja mogę po tym chodzić. Ui. Ale i tak tam nie doskoczę.
No dobra.
Trzeba będzie
Nie, Jezu!
Spidermana robić. Fu.
Nie, nie trzeba, będziemy...
I fu. I hopsa. Pięknie. Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Ale chyba to już...
Tam jesteś.
Za chwilę.
To ja idę zobaczyć, co tutaj jest.
Nie! Stój!
Ja mam stać?
No, ale zaczekaj.
Dobra, ja czekam. Ja nie idę, ja czekam.
Dobra, jest zapis.
<laughs> Ja wcale nie idę. Ja nie bieg... O, tu jest jakiś...
Ale mówię ci, żeby...
Cicho.
No bo ty sam przechodzisz tę grę.
Oj, cicho tam.
Czy teraz musimy iść tu? A ja nie muszę chyba tego przeskakiwać, bo to jest lód. No, jasne. I tu jest ta nasza wioseczka. Możemy ją sobie tutaj... To jest taki malowniczy punkt, możemy ją sobie pooglądać. A, czekaj, czekaj. Co to tu? Po co by... Ja takie skróty myślowe, nie? Po co miałoby się tutaj dać przejść?
No właśnie.
Tu jest ta lina jakaś.
No właśnie mogliśmy tu pod niej się rozbujać.
A, i Tarzana odstawić.
No, Tarzana.
Tarzan... Wow, jaki speed dostał.
Nos.
Nie? Patrz, kurczę.
Ognisko! Ja idę się ogrzać.
Okej.
Ogrzać się chcę.
Piecyk.
Ach, chcę się ogrzać.
Ja mam nauszniki, także mi jest ciepło. O, co to? Tu jest jakiś ten.
Pójdę tam.
Czekaj, pewnie to trzeba jakoś wykorzystać. Zatkać to trzeba, tą dziurę zatkać. Regał? Regał da się przesunąć.
O, dobra, zatkałem to. Zatkałem.
Po co mogłem przesunąć Aha, żeby...
Co? Jak ja to trzymam? Zobacz sobie. Jak ja to trzymam?
No, <laughs> gitara.
<laughs>
Zrób solówę. <laughs> Ja sobie ogrzeję rączki.
Ja normalnie gram na gitarze, nie?
Ogrzeję sobie... Tak. Czekaj, ręce sobie ogrzeję.
Chcesz pograć na gitarze?
Nie, ogrzewam sobie łapki. <laughs> Idziemy?
Dobra. No idziemy.
Myślisz, że to będzie potrzebne? Że nie.
Idziemy.
Gdzie? Gdzie? <laughs>
<laughs> Ja chcę to.
Ja idę pierwszy. Dobra, idź no. Stary i niemodny kawał.
Ale dobrze, że ja mam no czapkę. Przynajmniej mi nie jest zimno.
A ja mam nauszniki. Albo to są... Nie, to są słuchawki, sorry. <laughs> Nauszniki.
Stój! Stój!
Nauszniki. Nie. O, tu trzeba to podpalić pewnie.
No pewnie tak.
Ale jak?
Powiem.
Można wziąć ten patyczek? Nie.
Na razie to nie umiem go sobie trafić.
A, pochodnie można wziąć. No, super. I trzeba pewnie będzie spalić, podgrzać to, żeby tu się to stopiło. Można przejść? Co tu jest? A, tu jest jakiś skrót. Idziesz już, tak?
Pewnie trzeba to nagrzać. A musimy nagrzać w tym piecu.
No, ja też próbuję wziąć pochodnie, ale jakoś mi to nie wychodzi.
No bo chyba trzeba się tam wspiąć i jak tam już będziesz, to chyba tak.
Co? <laughs> Chyba nie. Łap się tego. Tu, ściana i do góry. I hop. Nie. Ta jest jakaś nieruchoma, ona jest taka jakby mocno przyczepiona, nie da się jej zabrać. Ale już poszedłeś, tak? Po płomyczek. Znakomicie.
Tylko na razie sobie nie...
Świetnie ci idzie, świetnie, tak jest. Wiem, że to jest skomplikowane. Włożyć patyk do ogniska.
To jest.
Tego w szkole nie uczą. <laughs> Ani na WF-ie, <laughs> ani na matmie. Jak?
No jak to trzeba włożyć?
A może w tych skrzynkach jest jakoś... Nie. Włożyłeś? <laughs> Idę ci pomóc, co?
Na razie to się męczę. Jest!
O, teraz jak przyszedłem, nie? <laughs> Aha, podłączyłeś się, chciałem zapytać. Podpalone masz? No to chodź.
No.
Chodź. Idziemy.
Idziemy. A chcesz się ogrzać? Chcesz się ogrzać?
Nie, bo jeszcze to zgaszę jakoś. <laughs> Czemu te iskry są kwadratowe? Dobra, idziemy, chodź. Nie ma co rozkminiać. Skrzynkę już wezmę, bo pewnie będzie potrzebna dalej.
No,
Chyba że to taka zmyła. Dali nam skrzynki, a w ogóle nie będziemy ich potrzebowali.
No.
No nic, zobaczymy. Palisz?
Jest.
Pali się. Ja skrzyneczkę podpalę. O, zobacz. I nam się drzwi otwierają.
Zobacz.
Pięknie.
Jezusie, jaki to jest speedrun! Jaki to jest speedrun!
Wow.
Nie?
<laughs> No to jest gładkie takie, no.
Chyba musimy iść tam.
A tu? Tu.
O Jezu!
Ui.
Aż się prawie poślizgnąłem i bym spadł. Ej, ja już tam...
Ha. Darek wygrywa. Zdobywa osiągnięcie. Jestem pierwszy. Tu? Czy tu? Idziemy tu.
Ciekawe.
Cześć.
Cześć. To na pewno nie zajmie nam dwóch odcinków. Na pewno nie.
Skąd?
No bo widzisz, ile już przechodzimy to? A pamiętasz w ogóle, o której zaczęliśmy?
Tak. Tym razem spojrzałem na zegarek. Dzieje się coś?
Tak, tu się dzieje coś.
Co teraz? <laughs> Trzeba zjechać niżej chyba, co? Czy doskoczyłeś tam? Nie, nie doskoczyłeś. Ja nawet nie wiem, czy tutaj musimy iść. Tu jest jakaś chatka. Tam jest jakaś chatka. Ja nie wiem, nie ma tutaj jasnego celu, nie? Podróży.
No.
Oni po prostu dają nam masę narzędzi i radźcie sobie.
Albo, ale teraz, czy mamy iść tam na dół, czy do góry?
Ja to trochę obniżę może.
Ale nie, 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 nie!
O. No, o to mi chodziło. Nie, to teraz jest za nisko, bo ty <laughs> ledwo doskoczyłeś do tego. Okej, to damy to wyżej. Okej, o to chodziło. O to chodziło.
Dobra, już jestem i tak. Bo zrobiłem Spidermana.
O nie. <laughs> O nie, to nie tak miało wyglądać. To ja się może rozejrzę. O, tu są jakieś drzwi.
O, tu jest jakiś chłom.
A nie złapałeś za klamkę. Dzień dobry.
Pusto tu jest.
Ty jesteś tam na dole!
Zero.
Ja jestem tam u góry.
A ty jesteś u góry. No to weź ten haczyk, pewnie potrzebujemy ten haczyk, wiesz?
Mam nawet dużo haczyków tu.
Bierz wszystkie. Zrzuć wszystkie. Łapię. Rzucaj!
No rzuciłem. A, dobra jest. <laughs> Gdzie to się zaczepiło?
<laughs> A gdzieś tam się zaczepiło.
A, nie, nie.
Stoję i czekam. Rzuć. Rzuć. Rzuć mi haczyk.
Dobra, dwa haczyki na pewno wystarczy.
Leci. Leci. Nie leci. Nie wiem, jak to się stało, ale zepsułeś dwa haczyki. <laughs> Jeden zgubiłeś, a drugi zepsułeś. <laughs> Dobra, idę dalej, bo ja nie wiem w ogóle, na co nam te haczyki w takim razie. Tu jest... Aha, tu zaczęliśmy. Tam zaczynaliśmy. A, potrzebujemy się dostać.
Cześć.
No, a gdzie masz haki?
A, tam na górze, dobra.
Ale to dostaniesz się tam teraz? <laughs> No nie dostaniesz się, musisz tu przejść dookoła chyba i tak dalej.
No to idę od nowa.
Tu jest jakaś kulka, zobacz. Piłeczka.
Może to...
Wiem co, ja to zrzucę z góry, co nie? I ona będzie tak szybko leciała, że aż ten rozwali tutaj tą furtkę, ale ja jej nie umiem pociągnąć, ona za ciężka jest. Może ją popchnę?
Pomogę ci, za chwilę. Tylko muszę tam najpierw dojść.
Nie, nie łap się za plecy, tylko tą piłkę złap. Co za... No, patrz, ta moja ręka... O, w końcu. Nie. Nie umiesz się trafić w taką wielką piłkę, no co ty. <laughs> Świetnie nam idzie, po prostu już to prawie mamy.
Dobra. <laughs>
Tak jest. O, nie, to nie tak, bo byśmy tu chyba 2 godziny szli do góry. Zobaczmy najpierw, co tutaj jest. Bo wydaje mi się, że to jest dobra droga, tylko jak ją tam przetransportować?
Tym kijkiem.
Nie. Już chyba wiem. Tu też coś jest. Ja cię kręcę, ile tu jest rzeczy, ile tu można zrobić rzeczy. Tutaj na przykład można... Nic nie da się zrobić. <laughs> Ale myślę, że możemy to opuścić na sam dół, prawda?
Mhm.
Piłeczkę tam damy, załadujemy na tę windę i ją później puścimy z górki, co?
Na dół.
To jedziemy. Nie jedziemy. <laughs>
Dobra, ja tam już idę zapakować tą piłkę, okej?
Dobra, okej.
I co?
Nie wiem, czy jesteś... Jestem na samym dole, bo nie widzę. Z tą windą.
Tak jest.
Jestem, dobra.
I pomóż mi z tą piłką.
Ja ci pomogę przez wspieranie cię duchowne. Dajesz, du, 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 dajesz, du, du, du.
Na razie to ta piłka nie przerasta.
Czemu? A nie umiesz...
No bo mnie zmiażdża.
A, ty tak robisz... Ale masz sprytny pomysł. A ja znowu tańczę. Ja myję ten, naczynie.
A dlaczego mam sprytny pomysł? <laughs> Jak to wygląda tak z daleka? <laughs>
<laughs> Teraz w lewo byś musiał skręcić. Tam, no. O, tam, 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 tam właśnie. Mhm. Pięknie ci idzie.
A dlaczego sprytny pomysł miałem?
No, że ją tak przetaczasz na siebie jakby, nie? <laughs> To ja już tu będę stał może, co? Poczekam i wyciągnę ci później tą piłeczkę do góry, co?
No okej, spoko.
Okej.
Wjeżdżaj.
No sama tu wjedzie. O, wjechała.
Dobra, do góry!
<laughs> Już mam.
Do góry!
Już, już, już! Biegnę, biegnę, szefie, szeryfie. Tak.
Dobra, trzymam, żeby ta piłka nie spadła.
Nie w tą stronę. W tę stronę. Jedziemy sobie do góry.
<laughs> Jaka ogromna śnieżka, nie?
Cześć. No cześć. Chodź, chodź, śnieżek. Trochę kanciaty ten śnieżek, no ale... Gdzie to trzeba jechać? Tu? Tutaj trzeba, no. Co ty tak krzyczysz na mnie? Daj spokój.
A, dobra.
Uuu.
Dobra.
Uuu. <laughs>
<laughs> Współpracownicy.
Współpracownicy, no. <laughs> Trochę piłka cię przejechała. O, i będzie jechała, będzie leciała sama, będzie leciała sama, zostaw ją, zostaw ją.
Nie w tą stronę. Nie w tą stronę.
Ona sobie znajdzie drogę. Nie, jednak nie.
<laughs> Stój, piłka!
Znajdzie sobie drogę nie tam, gdzie trzeba. Wracaj, piłeczka. Tutaj mamy przestrzeń. Tu. Nie widzę gdzie. Tu. O. Teraz pójdzie dobrze, zobaczysz.
Teraz
Teraz trochę w lewo. Dam jej ruch obrotowy jeszcze. Podkręcę ją na wejściu.
<laughs>
Go.
go!
Go.
Go!
Go. Leci. Leci. Idę zobaczyć, idę zobaczyć, idę zobaczyć.
O Jezu, co się co się
Czekaj! Indiana Jones. Du, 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 du.
Moje!
Du, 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 du. Nie! Uff. Patrz, jestem genialny. A ciekawe, czy można było to otworzyć, bo ja nawet nie spróbowałem, ale chyba nie.
Moja noga się popsuła. Ej, zobacz, co się z moją nogą. No!
<laughs> Pan Kuternoga. A czemu nie mamy zapisu? Gdzie jest zapis? Halo? O, muzyczka nam weszła, to znaczy, że jesteśmy...
Gra jakby taka jak na początku.
Halo? Dobry. Idź na tą drugą wieżę, zobacz. Co?
Dobra, idę na tę drugą wieżę.
Dzięki.
Dlaczego dziękujesz? O, zapisywanie.
Jest zapis, ale dlatego, że wchodzę na wieżę?
Zaczekaj, zobacz.
Ja myślałem, że tu jest tylko jakiś taki, wiesz... Spadniesz, co ty robisz? Nic tu nie ma.
Dobra. A sprawdzę, jaki jest ten zapis.
Nie otwieraj mi tych drzwi.
No akurat moja noga się popsuła. Może się naprawi.
Zamykaj tu. O. Dobra.
Jaki jest zapis? Aha, tylko tu. Czyli to musimy iść. Dobra i...
Okej. Ej, spadam!
O, nawet moja noga się naprawiła, jak spadłem. Ale to jest zapisywanie, czyli tu trzeba iść. Bo jak tu jest zapis, to znaczy, że tu trzeba iść.
Chyba masz rację. Ale czekaj, był zapis? Czekaj, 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 czekaj.
Widzisz? Wiertło ogromne.
To myślę, że będziemy kontynuować następny odcinek dokładnie z tego miejsca. <laughs> To na razie, trzymajcie się, hej!
Dokładnie tak. No hej, pa!